Witom wos, moi kochani, na moim ślōnskim kanale Słodki Smak Pasji. Dzisiej mōm do wos coś bardzo fajnego i taki fajny, elegancki tort. Trala, tak go może pokŏżã, widać go może lepij, tak? I tak, jŏ muszã za chwilã z tym tortym do lodōwki, bo u nŏs je ciepło, jednak w tyj kuchni tutaj je bardzo ciepło i tyn krym to ôn szybko zaś za chwilã bydzie cały miynki. Chciałach wōm powiedzieć, że tyn tort zrobiła sie dzisej na urodziny, jŏ mōm dzisiej urodziny i zrobiła go z takōm dekoracyjōm, jak teroz ôstatnio coś widzã je w modzie, z tymi płatkami ryżowymi. I robiłach to piyrszy rŏz, wyprōbowałach to i muszã powiedzieć, bardzo fajnie sie na tym pracuje. Niy je to w ôgōle ciynżkie do zrobiyniŏ. Dekoracyjŏ sie fajnie trzimie, tort już mōm pŏrã godzin w lodōwce i z tymi płatkami ryżowymi sie po prostu nic niy dzieje. Także polecōm wyprōbować coś nowego, coś innego. Kochani, dzisiej, jak powiedziałach, fajny dziyń u nŏs, cieplutko, fajnŏ pogoda, jŏ mōm dzisiej urodziny, także jŏ idã dalij fajrować. A wos zapraszōm do subskrypcji, zapraszōm wos do lajkowania i dziękuję za to, że tutaj ze mnōm jesteście. Jest mi naprawdę bardzo, bardzo miło. Także widzimy się znowu na następnym filmiku. Pa, pa! I tak, potrzebujemy spód do tortu, link podam wam w opisie na ten spód. I ten spód biszkoptowy będę nasączała wodą z cytryny i z 2 łyżkami cukru pudru. Będzie to tort o smaku owoców leśnych, także przygotowujemy 450 g mrożonych owoców leśnych, 3 łyżki cukru, razem wszystko zagotowujemy. W tym czasie 10 płatek żelatyny nasączamy w zimnej wodzie. Zagotowane owoce leśne z cukrem. Zagotowane owoce leśne z cukrem przecieramy przez sitko. Namoczoną żelatynę bardzo dobrze odciskamy. Dodajemy do tego musu owocowego. I wszystko razem bardzo dobrze mieszamy do rozpuszczenia żelatyny. Letni mus dajemy do lodówki. Następnie przygotowujemy teraz krem ze śmietanki mascarpone. W misie miksera mam 400 ml śmietanki kremówki. Dodaję trochę wanilii i ubijam. Kremówka i serek mascarpone muszą być bardzo dobrze schłodzone. Do tego dodaję 400 g serka mascarpone porcjami i ubijamy razem do połączenia składników. Gdy śmietanka z mascarpone jest ubita, dodajemy stopniowo zimny mus z żelatyną i musimy pamiętać, że śmietanka z mascarpone i ten mus muszą mieć tą samą temperaturę. Mieszamy krótko do połączenia i nasz krem jest gotowy. Nakładamy na spód, na pierwszy blat, porcjami, wygładzamy i na krem przyjdzie znowu następny biszkopt. Nie możemy zapomnieć o nasączeniu I tak powtarzamy te czynności, aż będzie nasz tort gotowy. Tort odstawiam do lodówki i teraz przygotowujemy tynk. Na tynk potrzebowałam 250 g masła i 250 g mleczka skondensowanego słodzonego. Masło musimy tutaj ubić do białości, to trwa nawet około 12 minut. I do ubitego masła dodaję powoli bardzo dobrze schłodzone mleczko skondensowane. Mój tort już jest dobrze schłodzony. Wyjmuję go z rantu i będę go tynkować. Torcik fajnie wygląda. Tu jest mój gotowy krem, tak powinien wyglądać, biały, puszysty. I zabieram się za tynkowanie. Tynkowanie to znaczy obkładanie tortu tą warstwą już ostatniego kremu. Tu mam w misce gorąco woda i robię jeszcze taki ostatni szlif. I mój gotowy torcik idzie do lodówki do schłodzenia i później zostaje tylko dekoracja. I dekoruję, na dół daję sobie taką czerwoną tasiemkę. Taki czarny toper dałam i robię te dekoracje z tego papieru ryżowego. Wkładam je do tortu, wszystko bardzo fajnie mi się trzymie. Co chwilę muszę z tym tortem uciekać do lodówki, go schładzać, bo jest tak gorąco dzisiaj. I teraz tylko brzegi maluję sobie złotym barwnikiem. I mój torcik jest gotowy. Zapraszam do subskrypcji, do lajkowania i do zobaczenia.